Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w spóźnionej premierze wznowieniu Paradiso. Tak, to chyba było tydzień temu, nie? <laughs> Obiecałam, że Wam nagram i troszkę czasu znalazłam, więc lecimy. Zdrapka z numerem 16 i z numerem 7 Paradiso. Dwie sztuki. Przybliżymy sobie. Zasady, kochani, znacie. Nie muszę Wam przypominać. O Jezu, ile wygranych. Ho, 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 ho. Dobra, dobrze, żeby tylko coś wpadło, nie? Dobra, co my tu mamy? Dobra, cycki szukamy, znaczy kostium. Byście widzieli, o, tak będzie lepiej. Kostium, ja ślepa dalej. Dobra, mamy kostium. Tutaj mamy liść. Dobra, szukamy liścia. Tu mamy palmy. Tu jest liść. Powiem Wam, że już mi no już nie pamiętam, jak się nagrywa. <laughs> Motyl. Dla ciekawskich, czemu nie nagrywam. Dalej dziabie obrazki. To mnie bardziej uspokaja. Ok, teraz motylek, płetwy. Mamy coś takiego? Mamy płetwy. Są, dobra. O, i tu są drugie. Ok. Flaming. Mamy coś takiego. Mamy flaminga. Wkład 20 zł, robaczki. Ok, dalej. Latarnia. Mamy latarnię. Jeszcze gdzieś. Nie widzę. A, czekajcie, tu się znalazły cycki jeszcze. Dobra. Co mamy teraz? Bluzka. Mamy coś takiego. O, tu są dwie bluzki. Dobra. O, tu, ojejku, ile bluzek normalnie. Patrzcie, patrzcie. Okej. Wszystkie bluzki, wszystkie bluzki. Okulary. Mamy okulary. I tu nigdzie już nie widzę. Dobra, lecimy tą stronę. Aparat. Mamy aparat. O, jakby była, co to ośmiornica, byłoby 1000 złotych. <laughs> No dobra, to możemy zapomnieć o ośmiornicy, a szukamy aparatu. Dobra, mamy aparat jeszcze gdzieś. Tu już nie ma. Ej, tu są jeszcze cycki. <laughs> Dobra. Piłka. Mamy piłkę. Mamy piłkę. Dobrze.
I tu już piłki nie ma. Lecimy dalej. Kostka. Kostka, kostka, kostka jest tu. Dobra. Dalej żółwik. Żółwik jest tu. Mamy tu żółwia. O, proszę, dwa pod rząd. Dalej. Łódź. No łódź jest. Mamy gdzieś jeszcze okulary zgubiłam. O, widzicie, te normalne, nie? Co ja szukam łodzi. Jakaś chmura. Nie ma łodzi. Już więcej. Dobra, tutaj coś będzie. Nie ma dalej. Słoneczko. Gdzieś się widziałam. O, tu mamy słońce, tu mamy słońce. Co dalej? Parasol. Parasol mamy. Dobra, a dalej? Kompas. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. O, tu mamy kompas. Dobra, dalej. Chmura. Tu nie ma. Tu mamy chmurkę. I tu mamy chmurkę. Dobra. Ok, dalej. Tęcza. Gdzieś ją widziałam. O, tu jest. Dobra. I tu mamy tęczę. Dalej. Rozgwiazda. Dobra. Tu nie widzę czegoś takiego. O, tu mamy rozgwiazdę. I chyba ostatni już symbol to nuta. O, mamy linię, zobaczcie. Dycha. No i świetnie. Tu mamy nutę. Dobra, i to wszystko. Chyba nic nie zgubiłam. Serca, arbuza, kapelusza nie było. Tutaj nie było. Gdzie te kontrole? O, tu są. BB chyba jest 10 zł. Dobra. <clears throat> Tego nie było. Tutaj, dobra, to chyba mamy dychę, nie? Fajnie, jedna się zwróciła. Premierka zaliczona. Dobra, i szesnastka, kochani.
Szukamy tęczy. A że to są zielone, to będą te same, w tych samych miejscach, nie? Dobra, dalej mamy, kochani, nuta. Muszę Wam mówić, bo nie widzicie. Nuta, nutka jest tu. Nutka jest tu. Kolejny symbol to jest żółw. Żółwik jest tu. Tu mamy żółwia. I tu mamy żółwiki. Ok, kolejny symbol to chmurka. Chmurka jest tu. Tu. Dobra, mamy dwie chmury. Dalej deska. Mamy deskę, ale chyba tylko jedną. Dobra, jak coś to się znajdzie. Kość. Tu mamy kosteczkę. Dalej łódź. Łódź mamy. Chyba już nigdzie. Dobra, teraz kompas. Gdzieś ten kompas widziałam tu. Ok, dalej napój. Gdzieś ten tu jest napój. Jeszcze gdzieś. To jest wiadro. Nie ma. Kolejny symbol kotwica. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu mamy kotwicę. Ok, dalej robaki, mamy lody. Tu nie ma. Tu mamy lody. O proszę. O i tu są jeszcze. Dobra. Dalej ośmiornica. Mamy ośmiornicę. Tu mamy. I tu jest. Kolejny symbol bluzka. Tu nie ma, tu nie ma. Tu mamy bluzeczki. Dobra. Tu nie ma. Tu mamy bluzeczki. I tu jest. Dobra, dalej, kochani. Liść. A nie, to jest nie to, tu mamy liść. Tu mamy liść. I tu mamy liść. Dalej mamy falę. Czy jest fala? Tu mamy falę.
I tu mamy. O, i tu jest fala. Dobra. Co dalej? Cytryna. Cytryna pomarańcza. Dobra, pomarańcza. Słodsza jest. I tu nie ma. Dalej, kochani, mamy rozgwiazdę. Gdzieś ją widziałam, tą rozgwiazdę. Tu jest. Dobra. Dalej płetwy. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu mamy płetwy. Tu są. Oj, słoneczka nam brakuje. Zobaczcie, do głównej wygranej. Dobra, dalej termometr. Termometr mamy. I tu jest termometr. I co? Motylek. Motylek jest tu. I to wszystko chyba. Tak, sprawdźmy kontrolne. O, tu nie ma. X, G, B. A ta jest pusta. No to na 20 zł, kochani, udało nam się odzyskać dyszkę. Myślę, że fajnie. Połowa się zwróciła. I to tyle. Miłego dnia, kochani. Do następnego odcinka. Buziaczki. Pa! Pozdrawiam Was cieplutko.